Firmowe wyjazdy windsurfingowe. Wyjazdy szkoleniowe, integracyjne, rekreacyjne i aktywne dla firm. Dobry pracownik to zmotywowany pracownik. Specjaliści od HR już dawno odkryli, że najbardziej efektywnym systemem motywacyjnym są atrakcyjne nagrody dla pracowników, przyznawane za dobre wyniki pracy i są one równie istotne co wynagrodzenie. Innymi słowy, pozapłacowe benefity przyznawane podwładnym to w nowoczesnej firmie podstawa budowania doskonałych i długofalowych relacji z pracownikami oraz zapewnienie sobie ich lojalności. Jednak w dzisiejszych czasach przedstawione fakty zna już niemal każdy szef, a prywatny pakiet medyczny czy karty sportowe stały się standardem w większości dużych firm. Aby pozyskać najlepszą kadrę, znajdźmy zatem coś, czego nie mają inni lub mają nadal nieliczni. Cóż może być zaś bardziej zapadającego w pamięć i zachęcającego do pracy niż fantastyczne wyjazdy firmowe? Jeśli zatem chcesz znaleźć oryginalny sposób na zmotywowanie swoich ludzi, wyślij ich na profesjonalny kurs windsurfingu. Zapewnisz im wszystko, czego potrzebują, by przeżyć niesamowite wakacje i jeszcze bardziej kochać Twoją firmę. Pobyt w atrakcyjnej turystycznie miejscowości, gwarancję słońca i doskonałej pogody, a przede wszystkim możliwość nauczenia się czegoś nowego. Nauka windsurfingu dla firm to jednocześnie dobry sposób, by Twoi pracownicy stali się ludźmi aktywnymi fizycznie, a przez to bardziej energicznymi i zadowolonymi z życia. Firmowy wyjazd windsurfingowy może być nagrodą w konkursie za najlepsze wyniki, zachętą do zwiększenia efektywności pracy, a także wspaniałym pomysłem na aktywny wyjazd integracyjny. Profesjonalny kurs windsurfingowy to także sposób na dobrą atmosferę w pracy, gdyż nic nie integruje pracowników bardziej niż wspólna zabawa połączona z nauką.